Hej, hej, witam was kochani w szybkim trzyminutowym odcinku, w którym to spróbujemy druidem dojść do tego bossa, dojść do tego bossa, złoty pokój.
Wkraczasz do lochu.
No jakby dobry pokój siadł, tak jest dobrze.
Cuchnie znoszoną bielizną.
Co to jest?
Na pewno chcesz otworzyć tę szafkę.
O, World of Warcraft grywalna. Czy chcę otworzyć szafkę? Co ja tu mogę dostać? Epika, no dobra. Nie mam klucza, więc musimy iść tu.
Obecność tego potwora jest ci tylko na rękę.
Próbujemy uniknąć, bo to jest dla nas jedyna szansa.
Trzeba zagrać.
Otwarte drzwi, leczonko. Nie, pułapki, ale mamy heala stąd. O Jezu. Powinno się udać. Ile ten boss bije?
Dotychczas katastrofy wywoływał niechcący.
O Jezu.
Teraz.
<laughs> O Jezu, w życiu się nie spodziewałem. S F Game Info. Ile ostatni boss bije? Od trzydziestu do pięćdziesięciu jeden, średnio czterdzieści dwa. Czyli mamy to. Czyli mamy to. Czyli dobrze, że wszedłem przed snem. Mamy to. Halo. Serwer nie odpowiada. No do jasnej cholery, no co jest grane? Jak serwer nie odpowiada? No co jest, kur... <laughs> Co jest? Co jest, kur...
Dotychczas katastrofy wywoływał niechcący. Teraz robi to celowo.
Co jest? Co jest? Ja się pytam, kurwa, co jest? Jak serwer nie odpowiada, kurwa? Co jest? Co jest grane? Co jest grane? Ja się pytam, co jest grane z tą głupią grą. Ja się pytam, co jest grane z tą głupią grą. <laughs> Boże. Chwilunia.
Dotychczas katastrofy wywoływał niechcący.
Dobra, no zlejcie go. Jest, żyjemy, jest. Jezu, coś doczytuję, coś, Boże, co za Jezu. Pada gra. Unoszące się kryształy.
Mistycznym murem.
No to jeszcze raz. No to moi drodzy, opłacało się wejść.
Tu na dole możesz zapo...
Opłacało się wejść. Yy, sześćset sześćdziesiąt yy, ozdoba. Yy, z punktami życia. No fajna, fajna. Będzie do, będzie do założenia. No jaja jak berety, powiem wam. Jaja jak berety. Mm, jaja jak berety. Z minutowego odcinka nam się zrobił dłuższy, bo lagi, nie? Bo lagi serwera. No to nic, zobaczmy co tutaj, jak, jak tutaj nam pójdzie początek rana.
To święte miejsce zostało...
No nie za bogato, nie za bogato, szczerze mówiąc, nie za bogato. No worek z prezentami to nie jest coś, na co liczyłem.
Twoje poprzednie życie zostało we mgle za wzdłuż twojego
Nie chcę go podnosić, bo to troll. Jest paker! Paker osiem! Paker osiem, jedziemy, let's go!
Ocal tę zagubioną duszę.
Let's go!
Pułapka na niedźwiedzie?
W pułapkę wchodzimy, żeby się tylko bić.
W powietrzu czuć odór.
Ej, bić się chce.
Znam drogę.
Let's go.
Bijemy się tam złote pokoje.
Wyciągnij broń.
Szkoda pakera na jakieś niepewne złote pokoje, kochani.
Pewna śmierć i niewielka powodzenia.
Bijemy się.
Droga mądrości została za...
<gasps> Bijemy się, no. Przez pomyłkę prawie kliknąłem. Walić pułapkę, bijemy się.
Masz dziś przeciw sobie chociaż wro...
A Jezu, nie mam już pakera, dobra, to nieważne. To, żem dał ciała. Teraz by się przydało coś dostać fajnego za tymi drzwiami.
Wszystko tutaj zdaje się przeklęte. Zamknij oczy.
Halo. No czemu mnie gra troluje?
Trudno znaleźć przeciwnika, który był...
Czemu mnie gra troluje? Co mnie z tego paska?
Walcz, bo inaczej nie będziesz cisza.
Co mnie ten pasek obchodzi? O Jezu, dużo dostaliśmy.
Wielu uważa, że takie stworzenia.
To już bossa nie pobijemy, chyba że nas tutaj jakieś szczęście spotka.
Lepiej rzec o mały włos, niż śmiertelny powietrze przepełnia zapach.
Ale to chyba nawet nie potwierdza. No dobra, spróbujmy może jakiś super healing, nie? Dobra. No i wydymaliśmy ile mogliśmy życia. Na granicę przyzwoitości mamy pięć kluczy. Jest okej, jest okej. Doszliśmy. Idealnie na rano na pierwszego bossa będziemy gotowi. Bo nam się odrodzi tutaj health i będzie, i będzie świetnie, i będzie świetnie. No dobra. Chodźmy do maga. U maga jest inna sytuacja, bo u maga podobno, z moich wyliczeń wychodzi, że powinniśmy zabić tego bossa i, i to powinno być tyle z naszych przygód, nie?
Mała fraszka kociołek stoi już.
Dokładnie. To powinno być tyle z naszych przygód i załadować runę, żeby wiedzieć, z czym stoimy. Yy, liczyłem na plaster, dlatego chciałem to zrobić, żeby rano mieć już i życie, i plaster, nie? Wrażenia od potworów się zmniejszają, ale szansa na ucieczkę jest słaba. Błogosławieństwo w beczkach, ee, kufrów, skrzyń lub zwłok, więcej tajemniczych komnat. Kufrów, skrzyń lub zwłok. Dobra, tego więcej jest niż tych beczek, tych kufrów, skrzyń. No i teraz, moi drodzy, yy, jolo, jolo uniki, no, jolo, jolo, jolo uniki.
Jeszcze jeden cios i jesteś trup.
Mamy cztery klucze w sumie, ale nie. Szkoda mi kluczy na to, że i tak, i tak jestem na jeden strzał, nie?
Mogłaby się przydać wybitna taktyka.
Co mogę dostać w takiej skrzyni? Nic. Więc szkoda mi kluczy. Ile zunikujemy, tyle przejdziemy. No teraz musimy klucz, bo tu, chociaż to jest klątwa, to, to możemy zaryzykować. A nie, dobra, to była pułapka z klątwą. Okej. No dobra, przeszliśmy sobie parę pokoi, oszczędziliśmy klucze, mamy jakiegoś epika. Jest okej. Ja tam jestem, ja tam jestem zadowolony, szczególnie z tego, że druid zrobił ten run troszkę później, że dostał fajny item i to jest, to jest spoko, i to jest spoko. Druid jest na, e, druid nadgonił troszeczkę, jest na pierwszym bossie, a mag jest tuż po drugim bossie, więc się to mniej więcej wyrównało.
Pomaga przyjąć to.
Dobrze, że weszliśmy druidkiem, bo siadło nam też. Za pierwszym razem nam nie siadło, a teraz nam siadło i zakończyliśmy rana. Oczywiście nie jest takim rozpędem jak mag, że wjechał do pięćdziesiątki od razu, ale też przyzwo, przyzwoicie. To tyle, kochani, trzymajcie się, siemanderko i pa pa!